Poprawka do stolika nawigatorskiego, bo coś ostrość była nie taka. Teraz będzie git. Czy teraz będzie git? Czy to jest to samo? No lepiej. Lepiej nie mówić. Dobra, to tu mamy taki panel włączników. I tak. Tu mamy od kabestanu elektrycznego włącznik, od windy kotwicznej, od dingi, czyli od pontonu, który będzie wisiał z tyłu. Tam jest taka winda do podnoszenia, od radaru, od autopilota, od nawigacyjnych tutaj urządzeń, które się właśnie zaczęły uruchamiać. Tu mamy podświetlenie busoli, tu mamy podświetlenie bimini, czyli tego daszku na górnym pokładzie, tam nad sterówką i no, w ogóle nad całym górnym pokładem. Winda, to znaczy ten oświetlenie kotwiczne, jak się stoi na kotwicy, to się włącza takie na topie. Tu jest silnikowe, czyli takie przednie białe. Tu mamy nawigacyjne, czyli z prawej zielone, z lewej czerwone i z tyłu białe. Tu mamy podświetlenie na pokład, taki floodlight na przedni pokład. Tu jest oświetlenie podwodne. I to zrobili takie niebieskie diodki, że między pływakami świecą się takie niebieskie diodki pod wodą. Tutaj leci cały czas woda od nas, bo to jest do chłodzenia klimatyzacji. Wciąż bierze wodę z morza. Następnie tu mamy podświetlenie na pokładzie, też diodki z przodu, z tyłu. Tu mamy pompy wody włączone na jednym i drugim pływaku. Tu jest fajna, znaczy no fajna, w sumie rzadko spotykana pompa wody słonej. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tu jest drugi kabestan, którego my akurat nie mamy. I tu jest zasilanie tej całej ściany, która z tyłu się podnosi. A może zobaczymy. A ta pompa wody słonej to jest takie coś, że tu mamy podejście, możemy się wpiąć wężem i ta pompa pozwala nam zmyć pokład. Czy może pokład to nie wiem, słoną wodą myć pokład, no chyba żeby był bardzo jakoś upieprzony pyłem z piachu z pustyni na przykład, to by było warto, ale tak to raczej może do łańcucha kotwicznego można by było, bo tak to słona woda, wiecie, sól, niestety lepiej to płukać słodką. I co tu mamy za sprzęta? Tu mamy Panelik, który pokazuje nam, jak my obecnie stoimy z zasilaniem. O, teraz jesteśmy na głównym zasilaniu, bo jesteśmy podłączeni do brzegowego zasilania. I mamy inwerter, także w razie jakby zabrakło zasilania z brzegu, to włączy nam się inwerter i będziemy mieli 230 z akumulatorów przerabianych. Można ograniczać właśnie prąd, jaki ma być zużywany. I mamy informację, że tam znak niski stan baterii, chociaż odczyt baterii stanu jest też na tym pulpicie. Odbija mi się światło teraz, ostrość jest, ale światło się odbija. I tu widzimy stan baterii. Jest naprawdę coś tu Nikola namieszał i pokazuje tylko jedno napięcie. A powinno być trzy, bo od jednego akumulatora silnikowego, od drugiego silnikowego i właśnie te socjalne. I tutaj też jest wskaźnik poziomu zbiorników. Zbiorników mamy sporo, bo mamy dwa od wody, 400, 600, tak samo od paliwa jest 400, 600 i od czarnej tam przy każdym kibelku te 6, znaczy się z fekaliami. Tu jest panelek od generatora, może tam się w automacie na przykład włączać, jak nam zabraknie prądu, albo można go włączyć manualnie. I wtedy też jest to tak automatyczne rozłączanie tego zasilania portowego. Także jak uruchomi się generator, to odłącza nam zasilanie portowe i jesteśmy zasilani z generatora. Radyjko VHF z gruszką distress, czyli za wołanie na pomoc, jak będzie trzeba, to tutaj szybki dostęp, znaczy szybki, trzeba podnieść klapkę i nacisnąć, przytrzymać, można wysłać alarm o naszej pozycji. Tu to zwykłe radyjko tam z Bluetoothem i Wi-Fi. A to są jeszcze te włączniki pomp zęzowych. 4 są, bo na każdy pływak są po dwie, przód i tył. Można włączyć ręcznie, albo w automacie, jak tam wody najdzie, to pociągnie. To wskaźnik od autopilota. No w sumie nie tylko autopilota, bo to jest, no, wskazania jakie tam chcemy. To akurat były silnikowe. Jakby był włączony, to by pokazywało obroty. Jakbyśmy mieli autopilota, to by nam pokazywało, jak my tam daleko jesteśmy od celu. No tak samo właśnie od silnika. To od AIS-a. Od AIS-a. Możemy tutaj sobie ustawić, żeby nas alarmował, jak jakiś statek z AIS-em jest w pobliżu i tam określamy, w jakiej odległości ma być ten alarm aktywowany.
Co ja tu? No tutaj są jeszcze nawet temperatury, wskaźniki. No patrz, całe mnóstwo, to można wybrać. Strasznie dużo opcji jest, jaki my tam chcemy sobie wskaźnik zrobić. Może być pojedynczy, na przykład całą głębokość, albo kilka naraz na jednym ekranie. A tu mamy ploterek. Ten ploterek to jest taki zdublowany, ten co jest przy skiperce, to jest taki trochę mniejszy, nie wiem, z 11 cali. I my stoimy teraz akurat we Francji. Na przystani w Canet en Roussillon. I stąd będziemy wypływać sobie na, to znaczy najpierw na Maltę śmigamy, później na Seszele. I mam nadzieję, że tutaj w razie niepogody, bo tam niestety oprócz bimini, czyli daszku, nie mamy żadnej owiewki z przodu, także jak będzie padać albo będzie pizgać, to lepiej siedzieć tutaj i sterować. Nie przy kole, tylko z autopilota będzie można sobie posterować. Ustawić sobie jakiś tam wybrany target. I tu będzie można na przykład troszkę w prawo, troszkę w lewo. Takie tam sterowanie z dziupli. Coś tu jeszcze nie powiedziałem, może pokażę, jak te drzwi się otwierają. Trzeba je odblokować. Mają tu blokady. W narożnikach. Do góry, na dole. Do góry i na dole są zabezpieczenia. I uruchamiamy to. O, jeszcze zamknę. Tu mamy taki przełączniczek. I to dość szybko śmiga sobie. Do góry, do góry, do góry, do góry. I robi nam się trochę większa przestrzeń po prostu z tyłu. Ale mówię, jak dla mnie to nie jest jakieś rozwiązanie na plus, bo mówię, jak jest gorąco, to i tak lepiej to zamknąć i sobie klimkę włączyć, niż się tu palić. Także czy to ma sens? Tu jeszcze jest taka blokada do tego. Blokada. Żeby nie spadły, chociaż w sumie chyba, no jakby na falach iść, to warto to mieć. Ale tak jak się stoi gdzieś, to lepiej chyba nie zabezpieczać, to przynajmniej jeżeli hydraulika coś będzie miał jakiś przeciek, to będzie widać, że się opuszcza pomału. A tak jak jakiś siłownik strzeli i podejdzie się spuścić, to może to polecieć gwałtownie na łeb.
No i wtedy mamy taką, po otwarciu taką oto przestrzeń z tyłu. Nie wiem. Jak dla mnie, no teraz akurat jest taka pogoda, że jest ciepło, nie gorąco. To można tak sobie zrobić. Dobra, nara.